Salomon jest jednym z najbardziej ikonicznych królów w historii, wyróżniając się nie tylko jako następca swojego ojca, króla Dawida, na tronie Izraela, ale także dzięki swojej niezwykłej mądrości i znakomitym osiągnięciom, z których najbardziej znane jest zbudowanie pierwszej świątyni jerozolimskiej. Jego wpływ wykracza poza Stary Testament, gdzie jest wymieniany około 300 razy, a także co najmniej 12 razy w Nowym Testamencie. Ponadto Salomon pojawia się w tekstach pozabiblijnych i jest związany z legendami żydowskimi, które łączą jego imię z praktykami mistycznymi i teoriami o kontroli demonów. Chociaż Salomon nie występuje w tekstach biblijnych aż do ostatnich dni panowania Dawida, jego imię staje się wyraźnie widoczne po tym okresie. Zgodnie z Biblią, Salomon był synem Dawida i Batszeby, żony Uriasza. Urodził się, gdy Dawid już rządził z Jerozolimy i jest również znany w Biblii pod imieniem Jebibiasz, co oznacza ukochany przez Pana. Salomon rządził Izraelem przez około 40 lat, między 971 a 931 rok przed naszą erą, chociaż niektóre źródła wskazują na alternatywną chronologię 960 do 920 rok przed naszą erą. Niewiele wiadomo o dzieciństwie i młodości Salomona, ale kontekst rodziny Dawida sugeruje środowisko pełne konfliktów. Dawid miał wiele żon, co prowadziło do sporów i problemów między nimi a jego dziećmi, tworząc burzliwy klimat, który z pewnością wpłynął na wychowanie Salomona. Walka o władzę w rodzinie królewskiej i wewnętrzne intrygi są widoczne w Biblii, zwłaszcza gdy Dawid się starzał i następca musiał zostać wybrany. Salomon objął tron w czasie wielkiego napięcia i sporów, a jego wstąpienie na tron było związane z serią wydarzeń politycznych i rodzinnych, które umocniły jego władzę. Oprócz bycia wybitnym władcą, Salomon jest również pamiętany za swoje ogromne bogactwo i mądrość, która uczyniła go jednym z najbardziej szanowanych liderów swojego czasu. Synowie Dawida często byli w centrum intryg i sporów, kierując się ambicją i dążeniem do władzy. Salomon, w szczególności, pojawia się w biblijnej narracji w okresie wielkiego napięcia w rodzinie królewskiej, gdy walka o tron Izraela nasilała się z powodu starości i słabości króla Dawida. Przed Salomonem, Absalom, przyrodni brat Salomona, próbował już zdobyć tron ojca, ale nie odniósł sukcesu. Później Edonias, inny ocalały syn Dawida, próbował powtórzyć krok Absaloma, ogłaszając siebie królem Izraela. Edonias uzyskał poparcie Joaba, byłego generała Dawida, oraz kapłana Abiatar i próbował wszelkimi sposobami zdobyć tron, organizując nawet ceremonię koronacyjną. Kiedy plan Adoniasa został odkryty, Batseba, prorok Natan, kapłan Zadok i inni sojusznicy zmobilizowali się, aby przypomnieć Dawidowi o obietnicy niewypełnionej jeszcze, że Salomon będzie jego następcą.
W ten sposób Dawid wydał rozkazy dotyczące wstąpienia Salomona na tron, a Salomon został koronowany na króla Izraela przez Zadoka. Jest prawdopodobne, że w momencie koronacji Salomon miał mniej niż 18 lat. Panowanie Salomona trwało około 40 lat, ale uczeni dyskutują, czy jego rządy miały miejsce mniej więcej między 971 a 931 rok przed naszą erą, czy między 960 a 920 rok przed naszą erą, przy czym pierwsza możliwość jest bardziej prawdopodobna. Po śmierci Dawida Salomon postąpił zgodnie z instrukcjami ojca, aby umocnić swoją władzę i wyeliminować opozycję. Nakazał egzekucję Adoniasa i Joaba, wygnanie Abiatar i rządził bez wewnętrznego oporu. Salomon odziedziczył po Dawidzie rozległe terytorium o powierzchni około 128 tysięcy km2. W czasie jego panowania wprowadził istotne reformy administracyjne, zastępując dawne podziały plemienne na 12 dystryktów administracyjnych, z których każdy miał urzędnika wyznaczonego przez króla. Dystrykty te były odpowiedzialne za zapewnienie zaopatrzenia dla dworu przez cały rok, przy czym każdy dystrykt odpowiadał za dostarczanie zapasów przez jeden miesiąc. Lista dziennych zapasów była znaczna, zgodnie z zapisami w pierwszej Księdze Królewskiej, rozdział 4, obejmującą 9,000 kg mąki, 30 wołów, owce, barany oraz różne rodzaje mięsa i ptactwa. Wiele osób uważa te ilości za przesadzone, ale były one przeznaczone dla całego dworu Izraela, który prawdopodobnie liczył ponad 12 tysięcy osób codziennie. Dwór Salomona był dobrze zorganizowany, a jego współpracownicy rządowi byli znani jako książęta. W dziedzinie wojskowości Salomon dokonał znacznych ulepszeń, wprowadzając wozy bojowe i kawalerię do swojego wojska, a także budując nowe drogi i fortyfikacje na granicach, aby chronić szlaki handlowe. Handel był jednym z filarów jego panowania. Kontrolował szlaki handlowe i ustanowił strategiczne punkty, które przyniosły ogromne dochody. Srebro stało się tak powszechne w jego królestwie, jak kamienie i cedr, a Salomon żył w splendorze bogactwa niespotykanego wcześniej w Izraelu. Był również wybitnym dyplomatą, utrzymując Izrael w stosunkowej bezpieczeństwie i pokoju podczas swojego panowania. Jego pierwszą dużą umową handlową było porozumienie z Hiramem, królem Tyru, z którym nawiązał stosunki wymiany i sojuszu. Co roku król Salomon wymieniał około 2000 ton pszenicy i 400 tysięcy litrów czystego oliwy z oliwek w zamian za drewno do swoich budowli. Ponadto zawarł umowę z egipskimi kupcami na handel końmi i wozami, które następnie eksportował do Hetytów i Syryjczyków, uzyskując tym samym znaczny zysk. Jednak to handel morski przyniósł Salomonowi największe dochody.
Jego statki pływały po Morzu Czerwonym i Morzu Arabskim, docierając aż do Ofiru, w podróżach trwających nawet 3 lata. Dochody z tych wypraw, wraz z podatkami od handlu i opłatami pobieranymi od ludności, podniosły majątek Salomona do wyjątkowych poziomów, czyniąc go jednym z najbogatszych ludzi w historii. Wśród wszystkich budowli wzniesionych za panowania Salomona, świątynia w Jerozolimie była bez wątpienia najważniejsza. Zgodnie z boską obietnicą, Salomon zrealizował projekt swojego ojca, Dawida, budując świątynię dla Arki Przymierza. Aby to zrobić, Salomon wykorzystał przymusową pracę, zwłaszcza od podbitych przez Izrael ludów kananejskich, ale ponieważ liczba pracowników była niewystarczająca, zrekrutował również Izraelitów do tej pracy, narzucając im przymusowe roboty. Decyzja ta wywołała niezadowolenie, co było widoczne w wydarzeniu śmierci Adonirama, nadzorcy pracowników. Świątynia została zbudowana na górze Morie, miejscu, gdzie Dawid wcześniej wzbił ołtarz dla Pana i, prawdopodobnie, gdzie Abraham miał ofiarować Izaaka. Chociaż Dawid zebrał materiały do budowy, dopiero w czwartym roku panowania Salomona rozpoczęto budowę. Pomimo że jej wymiary wydają się skromne według dzisiejszych standardów, budowa świątyni była monumentalnym przedsięwzięciem w tamtym czasie, zbudowaną z najcenniejszych materiałów, w tym ton złota i drogocennych drewien. Gdy budowa została zakończona w 11 roku jego panowania, Salomon zorganizował wielką uroczystość, składając wiele ofiar na poświęcenie świątyni. Oprócz świątyni, Salomon zbudował wiele innych obiektów w Izraelu, takich jak Dom Lasu Libanu o długości 50 metrów, szerokości 25 metrów i wysokości 15 metrów, portyk kolumnowy o wymiarach 25 na 15 metrów, sala na tron, gdzie prowadził sądy, oraz dom dla córki faraona Egiptu, jednej z jego żon. Jego własna rezydencja była również znacząca, pomieszczająca 700 żon i 300 konkubin, oprócz niezbędnych służących. Salomon zbudował również fortecę Nilu, aby chronić świątynię. Poza swoją bogactwem, Salomon był również znany ze swojej mądrości. Biblia opisuje sen, w którym Bóg ukazał się Salomonowi i zapytał, czego najbardziej pragnie. Salomon mógł prosić o bogactwa, długowieczność lub honor, ale młody król poprosił o mądrość, by sprawiedliwie rządzić swoim ludem. Jednym z biblijnych epizodów, które najbardziej podkreślają mądrość Salomona, jest znane orzeczenie dotyczące dwóch matek, które rywalizowały o noworodka. Salomon zaproponował podział dziecka na dwie części, aby rozwiązać problem, a prawdziwa matka wolała zrezygnować z dziecka niż widzieć je umierającym, co ujawniło jej tożsamość i pozwoliło Salomonowi sprawiedliwie ocenić sprawę. Mądrość Salomona jest również widoczna w jego rozległej produkcji literackiej.
Składał on tysiące przysłów i pieśni, a głębokość jego nauk jest imponująca. Biblia wspomina, że Salomon pisał o drzewach, zwierzętach, ptakach, gadach i rybach. Poza biblijnymi zapisami, wiele legend i dokumentów starożytnych podkreśla jego niezwykłą mądrość. Wśród ksiąg Biblii Salomonowi przypisuje się autorstwo dużej części Księgi Przysłów, Koheleta, być może Pieśni nad Pieśniami i przynajmniej psalmów 72 i 127. Jego mądrość przyciągała gości z różnych stron świata, w tym słynną wizytę królowej Sabei, która przybyła z odległych ziem, aby osobiście wysłuchać Salomona. Zadała wiele pytań i zagadek, na które Salomon odpowiedział inteligentnie, co zrobiło na niej ogromne wrażenie. Królowa Sabei obdarowała Salomona licznymi prezentami, w tym ponad 4 tonami złota. Jednak mimo swojej mądrości, Salomon napotkał poważne problemy. Jego polityka przymusowej pracy i wysokie podatki obciążyły lud. Jego międzynarodowe praktyki handlowe wprowadziły do Izraela idolatrię poprzez kontakt z innymi narodami. Jego intensywna poligamia, z 700 żonami i 300 konkubinami, również przyczyniła się do wpływu obcych bogów i praktyk w Izraelu. Mimo swojej mądrości, Salomon oddalił się od czczenia jedynego Boga i zaczął praktykować mieszane formy kultu. Wiele badań sugeruje, że jego małżeństwa były wykorzystywane do zawierania korzystnych umów politycznych, choć Biblia także odnotowuje, że Salomon kochał swoje żony. Wśród jego żon była córka faraona Egiptu, a niektóre tradycje sugerują romans z królową Sabei, który miałby być początkiem dynastii etiopskiej, choć to nie jest potwierdzone w Biblii. Następca Salomona, Roboam, urodził się z jego małżeństwa z Naamą, Amonitką. Biorąc pod uwagę długość jego panowania i wiek Roboama, gdy objął tron, wielu badaczy uważa, że Naamę mogła być pierwszą żoną Salomona. Niemniej jednak, poważne grzechy Salomona i jego skłonność do czczenia innych bogów wpłynęły negatywnie na jego dziedzictwo. Nie jest zaskoczeniem, że król Salomon, znany z mądrości i ogromnych bogactw, spotkał się z gniewem Bożym za swoje działania. Pomimo swojej reputacji jako przenikliwy władca, zawiódł w utrzymaniu wierności Bożym przykazaniom, szczególnie adorując obce bóstwa, aby zadowolić swoje nieizraelskie żony. Biblia mówi, że Bóg był oburzony Salomonem. W akcie miłosierdzia i miłości do swojego ojca Dawida, Bóg postanowił opóźnić całkowity wyrok podczas życia Salomona, oszczędzając mu natychmiastowej utraty królestwa. Mimo tego opóźnienia, Salomon stanął w obliczu zagrożeń ze strony wrogów, którzy zostali podniesieni przez Boga jako narzędzia sądu. Wśród tych przeciwników wyróżniają się Haddad Edomita i Jeroboam.
Jeroboam, w szczególności, miał wybitną rolę w Biblii. Był silnym i pracowitym przywódcą, który zbuntował się przeciwko polityce Salomona. W czasie panowania Roboama, syna Salomona, Jeroboam podzielił królestwo Izraela i został królem plemion północnych. Po śmierci Salomona kara Boża rzeczywiście spadła na jego rodzinę, a chwalebne zjednoczone królestwo Izraela zostało rozdzielone. Chociaż Biblia nie podaje szczegółów dotyczących okoliczności śmierci Salomona, wiadomo, że zakończył swoje życie w sposób smutny, pozostawiając królestwo osłabione i na skraju upadku. Jednak jego wkład w Izrael był nieoceniony. Salomon zbudował świątynię Pana, umocnił Izrael na arenie międzynarodowej swojej epoki i był jednym z największych przedstawicieli literatury mądrości hebrajskiej. Co do licznych opowieści pozabiblijnych dotyczących Salomona, brak jest konkretnego dowodu na ich prawdziwość. Biblia wspomina o zapisach dotyczących Salomona, takich jak Księga Historii Salomona, które były źródłem dla ksiąg jednych i dwie królewskich. Jednak te teksty zostały utracone, a to, co pozostało, to legendy i fantastyczne pisma, często związane z bardziej mistycznymi nurtami późniejszego judaizmu. W tych nar Salomon przedstawiany jest jako osoba związana z magią, zdolna do kontrolowania demonów i rozmowy ze zwierzętami. Ale te opowieści zazwyczaj pochodzą z pseudepigrafów średniowiecznych o nieznanym autorze. Niestety, wiele osób wierzy w te fantastyczne historie i odrzuca to, co jest zapisane w Biblii, która jest najlepiej udokumentowanym źródłem na temat Salomona. Niektórzy twierdzą, że prawdziwa historia Salomona została ukryta, ale to nie ma sensu, ponieważ mistyczne legendy pojawiły się długo po tekstach biblijnych. W dziedzinie archeologii większość archeologów zgadza się co do historyczności Salomona, choć istnieją debaty na temat rozmiaru i charakterystyki jego królestwa. Ostatnie odkrycia archeologiczne przyczyniają się do lepszego zrozumienia okresu monarchii izraelskiej. Niemniej jednak, wykopaliska w obszarze, gdzie znajdowała się świątynia, które mogłyby dostarczyć cennych informacji o czasach Salomona, są często utrudnione z powodu kwestii politycznych i religijnych. Dlatego to, co wiemy o Salomonie w sposób wiarygodny, pochodzi z Biblii. Najważniejsze jest zrozumienie, że cała chwała i blask królestwa Salomona tylko w cieniu królestwa wiecznego Mesjasza. Psalm 72, przypisywany Salomonowi, używa języka hiperbolicznego, aby odnosić się zarówno do króla ludzkiego, jak i do króla boskiego, którym jest Chrystus. Jeśli oglądałeś do końca, napisz w komentarzach, co sądzisz o historii Salomona. Nie zapomnij subskrybować kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i jeśli chcesz zgłębić wiedzę biblijną i teologię z nami, zapraszamy do eksploracji naszych treści.